Cześć, ja jestem człowiek czepiacz, a je, to jest Tokyo Treat, który wczoraj do mnie trafił. Jest niestety już nieco trochę zaczęty, ale stwierdziłam, że po e, pi razy drzwi pół godziny szukania, co ja tam właściwie dostałam, e, to chciałabym tego szukania oszczędzić innym. Zwłaszcza jeżeli nie są biegli w języku angielskim, ponieważ może to być problem. Otóż na, w Tokyo Treacie mamy taką między innymi ulotkę. To jest y, numer na lipiec tego roku, przepraszam. I wedle tej rozpiski będziemy się e, tej paczce przyglądać. E, z, ja już tą paczkę wcześniej rozpakowałam, także jest poukładana mniej więcej w, w, według tego. E, I niektóre są już zaczęte snaki niestety. E, pierwszą z listy jest e, taka paczuszka. E, jest to według opisu paczka landrynek o smaku e, melon cream soda, czyli e, melonowy napój, e, melonowy napój gazowany z lodami. Nie powiem, smak nietypowy, ale bardzo mi się podoba. Tokyo Treata mamy po to, żeby jeść egzotyczne przysmaki, więc nie jest najgorzej. E, drugą paczuszką jest e, taki kartonik i zawzięła, zawiera on, przepraszam, e, Once Bar Chocolate, czyli będzie biała czekolada o... E, może złapię? W każdym razie to jest napisane takimi delikatnymi literkami e, słona wanilia. Jest, są to batoniki z, z białej czekolady o smaku słonej wanilii, jak się można domyślić. E, poza tym właśnie w podstawowej wersji Tokyo Treata, czyli tej najtańszej, są również takie snaki. Są to chrupki e, o smaku kukurydzianym. Z tym, że nie wiem, czy ten ogieniek na górze znaczy, że są ostre, yy, czy po prostu, że są sugerowane do grilla, ponieważ w opisie jest... Yy, przepraszam, ładnie tutaj wezmę. Yy, w opisie jest, że jest to kluczowy składnik letniego grillowania.
E, więc, e, więc jest to niejasne. Ja nie będę ich niestety teraz próbować, ponieważ nie jest to jedynie mój box. A, o, właśnie. Ja już to zaczęłam wyjmować. E, taka paczuszka e, zawiera zawsze losowe cztery, e, cztery snaki, cztery, cztery drobne przekąski e, i jedne umaibo, czyli pysz, pyszny patyk, e, bez skojarzeń, prawda? Czyli coś w tym stylu. Ja już niestety został mi tylko papierek. E, w tym miesiącu, przynajmniej u mnie, była to e, bodajże takoyaki, czyli o smaku ośmiorniczki w cieście. E, te snaki, jeżeli ktoś nie wie, to są losowe. I właśnie ze względu na to, że ich się musiałam naszukać, to yy, stwierdziłam, że nakręcę, może będzie komuś łatwiej. Bo nie widziałam ich tutaj w rozpisce. Tak, zgadza się. Yy, są również takie cukiereczki. Te cukiereczki yy, są to cukierki mające zmieniać kolor w zależności od waszego nastroju. Tutaj z tyłu jest ładna rozpiska. Te cukiereczki są takie brązowe. Yy, I od najbardziej szczęśliwego do najmniej szczęśliwego. Tutaj jest właśnie bardzo szczęśliwy, taki średnio szczęśliwy, takie so-so, tak, tak nie bardzo. A tutaj jest bardzo dalekie od szczęścia, przynajmniej tak twierdzi Google Tłumacz. Ponieważ nie, absolutnie nie posiadam znajomości japońskiego. Tego się musiałam dużo naszukać, bo po wrzuceniu wyszukiwania Google Obraz wychodziły praktycznie wyłącznie e, sklepy po japońsku. Że troszeczkę się naszukałam e, innym sposobem i jest to paczuszka zawierająca e, chrupki ryżowe o smaku słonym. O smaku soli, tak? Jakieś takie chyba tradycyjne, sądząc po obrazku. E, poza tym taki biedny żelek. Pewnie kojarzycie takie. Dwukolorowy. Chyba jakieś jabłuszko. Drugie nie wiem. Eee, no to się nazywa Fruit Donut. A troszeczkę na wyrost. Eee, to są paluszki, znaczy paluszki. Są takie drobniusieńkie, cieniutkie paseczki, yy, które podobnoż są suszo- suszone surimi, takie rybne, rybne i suszone. Były również w poprzedniej paczce, ja je jadłam. Yy, bardzo mi smakowały, aczkolwiek mój chłopak mówił, że są niespecjalne. To takie coś śmierdzące. Że kwestia gustu. Yy, to też mi bardzo smakowało, chociaż nie było aż tak egzotyczne.
Więc torebkę odłożę. I lecimy dalej z listą. E, potem są już w paczce tej zwykłej, już nie najtańszej, tylko takiej średniej, takie ciasteczka. Są to ciasteczka ryżowe o smaku krewetkowym. Z tym, że ciekawostka, sugerowane jest również rozkruszenie ich nad miską zupy, jako takiego dodatku do zupy o przyjemnym smaku. Także jak ktoś lubi, może właśnie zamiast, zamiast ryżu, zamiast makaronu sobie spróbować. Potem idzie coś takiego, co było dosyć mocno reklamowane przy tym pudełeczku. Ma to formę takiego wielościanu z, e, w takim formie troszkę kuferka, pokebola, e, i powinno zawierać naklejkę z Pokemonów, także mi się to bardziej, bardzo też podoba. E, podobno mają być w kształcie główki Pikachu. I tutaj opis mówi, przepraszam, e, że jest z dodatkiem skondensowanego mleka, e, który powinno dodawać fajną strukturę. Taką kremową. Bardzo mnie interesuje, co jest tutaj, ale niestety nie mogę tego sama rozpakować, więc zostaje. I od razu mój kolejna jest takie cudo. Nie powiem, kojarzy mi się trochę z jakimiś tabletkami do zmywarki, ale jest to słodycz, który ma być, się kojarzyć z napojem gazowanym. Z wierzchu powinien być taki musujący, a w środku powinny mieć taką pastę, masę chłodzącą. Więc zakładam, że to będzie coś w stylu miętowym. Aczkolwiek za to nie dam głowy. Ciekawy słodycz, ale mam wrażenie, że u nas też coś podobnego było. Tylko przepraszam, że ruszam kamerą. E, dobrze. E, kolejne jest coś, co mi się strasznie podobało z opakowania, aczkolwiek chyba mnie nie podnieca. Mianowicie to cudeńko. To mogę sobie przesunąć. O, taki śliczny miś. Opakowanie przecudne. E, I z tego, co zrozumiałam, to są chrupki jęczmieniowe. Jak macie taki właśnie ryż e, w... E, nie pamiętam, jak to się nazywa, ale na pewno wiadomo, o co chodzi. Takie były paczki kolorowego takiego ryżu, takiego spuchniętego. Tak? W cudzysłowie. I to jest w mlecznej czekoladzie i to jest bodajże jęczmień w ten sposób robiony. Nie pamiętam, kurczę, jak to się nazywa za nic. Wiem, że u nas coś takiego jest, tylko niekoniecznie w czekoladzie, niekoniecznie jęczmień. Aczkolwiek opakowanie mi się strasznie podoba, jest cudowne. Um...
Kolejny jest Mini Watermelon Choco Chips. Jak widać. Yy, podobno dodatkowo dziesięć procent yy, od wersji klasycznej więcej chocolate chipów, czyli kawałków czekoladowych. I ponoć mają, yy, mają prawdziwy sok yy, z arbuza. Przepraszam, to w dwóch językach mi się miesza. Yy, mają prawdziwy sok z arbuza w, wgnieciony w ciasto do tych ciasteczek. Także bardzo mnie też interesuje, jak to będzie smakować. To może być świetna rzecz na lato, może być po prostu przesłodzona. Dalej jest w na liście absolutnie cudeńko, ale je zostawię na później. I Fanta. Szczerze mówiąc, kojarząc europejskie fanty, jakie piłam i które nie były zasadniczo o, o klasycznym smaku, były paskudne. Był taki obrzydliwy syrop i, i był cukier. W zasadzie były mocno słodkie. Ta, o ile jest też słodka, to widać, że jest z witaminą E i o smaku kiwi. I ona to faktycznie tym kiwi smakuje, jakbyście wycisnęli sobie kiwi i dodali. Jest takie właśnie dojrzałe, solidne kiwi, chociaż nieco wodniste w porównaniu do takiego zjedzenia, ale nadal jestem bardzo zaskoczona jakością tej fanty. Jeżeli wszystkie napoje w tym boksie będą takie, to, to naprawdę się cieszę i może to była moja paczka urodzinowa zasadniczo. E, taka duża. Poza tym są poki, ja za poki nie przepadam, więc za dużo o nim nie powiem. Poki jest otwarte niestety, ponieważ były dwie takie dwie takie paczuszki. Jedna paczuszka już poszła światem i te są czekoladowo-kokosowe, jak widać. Zresztą pudełko można sobie zamknąć z powrotem. Fajnie, ładne. No niestety ja mówię, ja za poki nie przepadam, więc mnie to nie podnieca. Ale wiem, że bardzo dużo ludzi strasznie je lubi i w sumie nie wiem dlaczego. Dla mnie to są po prostu paluszki w czekoladzie. Nic szczególnego. Jest sobie coś takiego. Z tego co zrozumiałam, to jest, jak się pomaca, to jest, o, nawet widać. Jest to kubeczek ze słomeczką i są jakieś dwa proszki różne. Powinno po wymieszaniu dawać dwie fakturki, jedna ta taka piankowa, druga taka żelkowa. I to powinno być o smaku, jeżeli się nie mylę, grape, grape, grape to było... Kurczę, co to było <laughs> grape? Eee, grape soda to będzie winogronowa, winogronowy napój gazowany. Przepraszam. Um, trochę mi się kojarzy Czarniego z Księżyca z powodu tego pana w masce. I ostatnią z premium, z słodyczy z premium paczki jest to cudeńko. I to są malutkie ciasteczka o smaku kremu ananasowego. Także typowo letni przysmak, bardzo fajny, powinien być orzeźwiający. I wygląda świetnie również opakowanie. Takie bardzo, bardzo długie, porównam tutaj do boksa, może z moją ręką.
Jest, o jejku. Tak, to jest coś takiego. Ziemniaczek. <coughs> Eee, I to cudo. Patrzę, że już mi się przewaliło, bo grzebałam przy tym. Ale jest sobie taki koteczek. Jest to koteczek antystresowy. Jest ich bodajże pięć różnych rodzajów. Leży sobie. Mi się strasznie kojarzy z Królewną Śnieżką, tak? W takiej szklanej trumnie. O, leży sobie taki koteczek. Przy czym jest niesamowicie sympatyczny w dotyku. To jest taka mięciutka guma, taka przyjemna bardzo. Macha się, rozciąga i bardzo miło się ugniata. Jest taka strasznie przyjemna w dotyku. Eee, także to będzie wszystko. Jeżeli ktoś nie mógł czegoś znaleźć, to się, to mam nadzieję, że pomogłam. Bo pamiętam, mówiłam, z tym miałam straszny problem ze znalezieniem. Pewnie też dlatego, że źle szukałam, ale, ale wiadomo. Poza tym w Tokyo Treacie jest śliczne również pudełko, ale to jest typowe chyba dla, e, dla, e, dla subskrypcji, do, dla pudełek z subskrypcją. I jest tutaj napis Tokyo Treat z hashtagiem. I na tym chyba kończę. Bardzo dziękuję. E, I życzę miłego, miłego lata.